Program sponsorują Oasis Tours, Ostatnie Miejsca kropka p l oraz kluby Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście.
To jest Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, finał finałów. Tydzień temu obiecywałem, że będzie jeszcze więcej emocji, jeszcze więcej pozytywnych wibracji, jeszcze więcej jakichś takich fajnych rzeczy, które będziecie mogli zobaczyć za sprawą dziewczyn, które już są tam w środku, w tym klubie Little Buddha. To jest w centrum Hurgady, to jest w takim, jak tutaj się naokoło człowiek rozejrzy, w takim centrum sklepowo, marketowo, ale też przy okazji klubowym. No i to jest również jeden z tych najbardziej prestiżowych klubów właśnie w tej części Egiptu. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć, jak to wygląda w środku, to wystarczy, że zostanie z nami. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć, która z dziewczyn będzie dziś tą najpiękniejszą, to musi zostać z nami do samego końca. Adrian Harasim, zapraszam na finał finałów Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. Chodźcie za mną. Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, jesteśmy w Little Buddha, który wam obiecałem zaraz na początku. Ze mną jest królowa zamieszania, czyli Patrycja, dziewczyna, która po pierwsze fantastycznie robi wokół siebie dużo szumu, po drugie mnóstwo e, jakichś ciuchów zabrała ze sobą, trochę sukienka, w ogóle butów chyba z siedemdziesiąt par, a po trzecie trenuje taekwondo?
E, judo.
E, i judo i kickboxing. Pokażesz mi jakiś chwyt potem na sobie, na mnie w sensie jakiś chwyt, pokażesz mi jakiś chwyt na mnie? Nie, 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 dobra, dobra, nie teraz, nie teraz. E, powiedz mi, czy zdarzyło ci się zlać faceta?
E, nie, nie biję.
Ale nie, nigdy żaden nie położyła, żadnego nie położyłaś na łopaty?
E, wiesz, nie, nie chciałabym tutaj oficjalnie e, obrażać kilku panów, więc oszczędzę im tego. Oni wszyscy wiedzą.
Dobra, to wszystkich panów, których Patrycja położyła na łopaty, pozdrawiamy. A was zapraszam na dalszą część finału finałów Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. Patrycja, życzę powodzenia. Który numer dzisiaj? Numer jeden. Ostatnio też była jedynka, nie?
Mam nadzieję, że będzie szczęśliwa.
Mam nadzieję, że będzie szczęśliwa. No to trzymam kciuki, dziewucho.
Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, Little Buddha i to jest pierwsze wyjście dziewczyn na tę właśnie przygotowaną tutaj specjalnie scenę. Jest Patrycja, jest mnóstwo innych dziewczyn, które tam czekają. Cała jedenastka za chwilę pokaże się przed wszystkimi tutaj w tym klubie. Cała jedenastka po raz pierwszy będzie mogła pokazać swoje wdzięki, dźwięki i różne inne rzeczy, którymi dysponuje. I cała jedenastka będzie po raz pierwszy walczyć o to, żeby jury zauważyło tę właśnie dziewczynę jak najlepiej. No właśnie, bo ta najfajniejsza, ta najładniejsza na samym końcu wyjedzie sobie na wycieczkę marzeń, kolejną wycieczkę marzeń oprócz tej, którą ma tutaj w Egipcie. E, pojedzie sobie ze sobą towarzyszącą. No i oprócz tego będzie mogła nosić koronę przez cały najbliższy rok, koronę Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, aż do przyszłych wakacji, aż do e, przyszłego roku, kiedy to wybierzemy kolejną Miss, ale tak to zawsze bywa. Dziewczyny się tutaj prężą, to jest Iga, bardzo fajna dziewczyna. A my za chwilę będziemy patrzeć sobie na resztę ich. Ja się zmywam, wy sobie popatrzcie. Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, Little Buddha, ze mną Ola, która naprawdę tutaj wzbudza ogromne emocje. Pierwsze wyjście za tobą, jak się czujesz?
Och, mega emocje, naprawdę nie wiem, nie potrafię tego opisać, nie powiem ci.
A Egipcjanie jakoś inaczej przyjmują niż Polacy?
Nie, myślę, że również są w porządku, jest okej.
Słuchajcie, podobacie się, blondynki im się podobają, e, to wiem na pewno, bo jak się idzie ulicą tutaj, to te blondynki mają najgorzej, bo tutaj wszystkie możliwe rzeczy chcą im sprzedać, wszystkie możliwe rzeczy chcą im dać, nawet za darmo czasami. E, e.
Sprzedają za wielbłądy, tak?
I jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, chcesz wygrać ten konkurs?
Znaczy powiem tak, wygrana się nie liczy. Dla mnie to jest wygraną, że tutaj już jestem.
Fajna impreza, nie?
Zajebista.
Cały ten tydzień jest naprawdę fantastyczny. Ola, ja ci życzę naprawdę dużo, dużo powodzenia w tym konkursie. E, boisz się któregoś wyjścia?
Bikini.
Okej. To jest jedyne wyjście, którego się dziewczyny boją. Dobra, to Ola. Wszystkiego dobrego i na koniec buziaka, bo każda mi daje buziaka. W co mi dasz buziaka? A, w policzek. No dobra, niech będzie grzecznie, no. To trzymajcie się ciepło, za chwilę wracamy z kolejną dawką hitów na czasie. Ze mną była Ola, za chwilę kolejne dziewczyny.
Little Buddha Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście tradycyjnie, jak właściwie co każdy półfinał podczas tegorocznych wakacji wchodziliśmy do garderoby dziewczyn i znowu to dzisiaj zrobimy, tym razem zrobimy to w Egipcie. Tak jest, tutaj też są garderoby, taka czerwona kotara, którą za chwilę otworzę, ale przygotujcie się naprawdę bardzo pozytywne emocje, bo dziewczyny są podobno w strojach kąpielowych. Nie wiem, czy tak jest na pewno, za chwilę to sprawdzimy. Są, idziemy do środka, chodźcie. Tędy, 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 dobrze, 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 dobrze. Słuchajcie, one tu wszystkie czekają, one tu wszystkie są e, bardzo poddenerwowane, a to wszystko z tego powodu, że za chwilę po raz pierwszy pokażą się tamtej masie ludzi właśnie tak, jak je prawie że Pan Bóg stworzył, zakrywane jest naprawdę niewiele ich ciała, ale one się w ogóle tym nie stresują, tutaj się tak chodzi na co dzień, tutaj tak naprawdę codziennie wychodzi się z pokoju hotelowego, idzie się na basen właśnie w takich strojach i one za chwilę będą pokazywać, jak to robią najlepiej. Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, dziewczyny w finale finałów. Która z nich wygra, która z nich będzie tą najfajniejszą, dowiemy się na końcu. Póki co popatrzcie sobie, bo jest na co. No to słuchajcie, to jest ten moment. Dziewczyny wychodzą po raz pierwszy w strojach kąpielowych na scenę w egipskim klubie, w obcym kraju, w Afryce, Little Buddha. Eee, no i właśnie w tym momencie tam poszła Patrycja na tą specjalnie przygotowaną scenę. Za chwilę pójdzie Karolina, za chwilę po niej piękna Iga. No naprawdę bardzo duże wyzwanie dla tych dziewczyn, ale one się w ogóle tym nie stresują, jak już mówiłem wam wcześniej. Tak naprawdę wcześniej wszystkie to przećwiczyły na basenach, nad morzem, na rafie koralowej, na tych wszystkich miejscach, które pokazywaliśmy wam w zeszłym tygodniu. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć, czy one się stresują, to proszę spojrzeć im bliżej w oczy. Zupełnie nie widać, żeby coś takiego w nich było. Ja mam nadzieję, że tak będzie do samego końca i mam nadzieję, że do samego końca zostaniecie również i wy z nami. E, a to wszystko z tego powodu, że mamy dla was na koniec finał finałów Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście i e, werdykt. Werdykt, który pokaże nam, która z tych pań zostanie tą najpiękniejszą klubowiczką Polski roku dwa tysiące jedenastego. Ja trzymam za każdą kciuki, bo każda naprawdę jest bardzo fajną dziewczyną. Zaprzyjaźniliśmy się tutaj z nimi, no a teraz sobie je oglądamy. Zresztą wy sobie też możecie pooglądać je właśnie w tym momencie.
S K T V, hity na czasie Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. Jesteśmy po pierwszym etapie, w którym wyłoniono pięć najpiękniejszych dziewczyn i to jest ta, która dostała najwięcej punktów. Czuję, że jesteś faworytką tego turnieju.
No, zdaję sobie sprawę.
Okej, a to taki mały dreszczyk jakiś w tobie pewnie jest. Jakbyś wygrała tą wycieczkę za tą naprawdę fajną kasę, to gdzie byś poleciała?
Myślę, że na Dominikanę albo na Malediwy.
Małe diwy, no i bardzo dobrze. E, Iga to będzie dziewczyna, która e, będzie kiedyś prawniczką. Właśnie w tym momencie gdzieś tam zaczyna te studia prawnicze. E, trzymam kciuki. Myślisz, że to będzie łatwy zawód?
Myślę, że nie będzie łatwy, ale na pewno satysfakcjonujący.
Myślę, że jeżeli będziesz obrońcą jakiegoś e, groźnego przestępcy, a na s, e, tym takim wielkim stole, właściwie za tym wielkim stołem będzie s-, siedział facet jako sędzia, to on po prostu ulegnie twojemu urokowi, za każdym razem będziesz miała pozytywny wynik i to będzie sprawiało, że będziesz miała coraz więcej i więcej klientów, więcej kasy i więcej tych Malediwów. Myślisz, że tak będzie?
Mam nadzieję.
No dobra, dziewczyno, to ja cię więcej nie stresuję, ty masz jeszcze wyjście w tym takim fajnym skórzanym stroju. Za chwilę będziecie mogli to zobaczyć. Dziewczyny, właściwie piątka dziewczyn, które za chwilę zobaczycie, to są te, spośród których wyłonimy tą najładniejszą, najpiękniejszą i najfajniejszą Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście w Little Buddha Club, bo tak to się miejsce nazywa. Jedziemy dalej, kochani, to jest Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, Little Buddha i finałowa piątka dziewczyn. To jest akurat laska z Moderny, bardzo fajna dziewczyna Ewelina, bardzo sympatyczna, non-stop śmiejąca się. Zresztą widzieliście ją dokładnie w zeszłym tygodniu, jak rozmawiała tutaj z nami. Nie. Teraz jest pięć dziewczyn, pięć dziewczyn, które występują jako ostatnie i jako ostatni raz tak naprawdę, po raz ostatni, na tej właśnie specjalnie przygotowanej scenie. Nie, te dziewczyny po raz ostatni zaprezentują się jury. Ja też jestem jury, czekajcie, wyciągnę kartkę. Słuchajcie, ta kartka uprawnia mnie do tego, żeby zagłosować na jedną z nich. Jednej daję trzy punkty, drugiej daję dwa punkty, a trzeciej daję punkt jeden. Ta, która zdobędzie oczywiście najwięcej punktów, zdobędzie tytuł Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście. Trzymam kciuki za każdą z nich, bo wszystkie je polubiliśmy. E, teraz jest Iga, piękna dziewczyna, ona zdobyła najwięcej punktów w tych e, preeliminacjach do tego finału, finałów tutaj w klubie Little Buddha. To jest strasznie skomplikowane, ja sam do końca tego nie rozkminiam, ale mam nadzieję, że wy się w tym jakoś łapiecie. Tak naprawdę to najbardziej chciałbym sobie, żebyście na nie popatrzyli. Ja bym chciał, żebyście wy popatrzyli, zresztą ja też na nie bardzo chętnie patrzę.
S K T V, Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście, wpuścili mnie za D J-kę. Naprawdę nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale jestem tutaj w Little Buddha Club. Za D J-ką, za konsolą, czyli w miejscu, które rządzi tym klubem. E, za chwilę ogłoszenie wyników e, tego właśnie fantastycznego konkursu, który prowadziliśmy przez całe wakacje Anno Domini dwa tysiące jedenaście. A ja się w tym czasie pobawię, bo bardzo to lubię. Zostańcie z nami, za chwilę będziemy mieli wyniki, która z nich będzie najpiękniejsza. Trzymam za jedną kciuki, nie powiem wam za którą, potem wam powiem, czy się sprawdziło, dobra? Jadę dalej. Słuchajcie, dziewczyny już wychodzą na scenę, już za moment e, wszystkie zobaczycie, cała piątka. Ten tam koleś w ogóle... Odsuń się, Darek. Słuchajcie, to jest y, ostatnie wyjście tych dziewczyn. One mają szarfy, które zdobyły w klubach e, swoich macierzystych. I za chwilę jedna z nich okaże się tą najładniejszą, najfajniejszą, e, tą, e, która będzie potem reprezentowała Polskę podczas światowych wyborów Miss Club, o ile takie w ogóle istnieją. No ale tak czy inaczej, e, dziewczyna na pewno zdobędzie wycieczkę swoich marzeń. Dziewczyna oprócz tego Egiptu, który tutaj dzisiaj wciąż jeszcze się odbywa, będzie miała kolejną szansę na przeżycie wakacji swojego życia. Za chwilę ogłoszenie wyników, wy sobie popatrzcie, a za moment wracamy z dziewczyną, która zdobyła mistrzostwo. No nie boimy się użyć tego słowa. No i udało się, jest koniec, jest finał, jest najpiękniejsza dziewczyna polskich klubów, jedenastu najlepszych polskich klubów. Wybieraliśmy te dziewczyny przez całe wakacje dwa tysiące jedenaście, skończyliśmy tutaj w Egipcie. Iga, my sobie dzisiaj rozmawialiśmy, ja mówiłem, że ty jesteś faworytką, udało się, cieszysz się?
Tak, bardzo się cieszę i dziękuję Esce i wszystkim sponsorom. Naprawdę wielkie dzięki.
Już wiesz gdzie, bo tam pytałem się gdzie, jeszcze nie miałaś tak do końca sprecyzowanych planów, ale już teraz gdzieś tam powinno ci świtać w głowie, gdzie polecisz.
No myślę, że z chłopakiem coś wymyślimy. Może ta Dominikana albo Malediwy.
Słuchajcie, ja widziałem jej chłopaka. No, No tyle powiem, no wiesz, wielki chłop taki normalnie nie podchodź normalnie do Igi. E, ja się bardzo cieszę, bo my tutaj e, wspólnie e, w ekipie eska T V e, trzymaliśmy trochę za ciebie kciuki. E, to jest, jak mówiłem, dziewczyna, która miała swoje przeżycie tutaj w Egipcie, ale wyszła z tego obronną ręką i to jaką ręką. Dziewucho, gratuluję. Daj tutaj normalnie tako. I my się żegnamy. Dziękujemy bardzo. To były wybory Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście w Little Club Buddha. Iga wygrała. Iga się cieszy, my też się cieszymy. A teraz idziemy się bawić. Pa, pa.
Program sponsorują Oasis Tours, Ostatnie miejsca kropka p l oraz kluby Miss Club Poland dwa tysiące jedenaście.